Dobry, witam wszystkich moich słuchaczy. Polska, Anglia, Ameryka, nawet Australia. Proszę zobaczyć, jaka jest sucha. Założyłem sobie plot. Bardzo sucho. Deszczów nie ma, no niestety no. Za dobre to ludzie mieszkają po prostu. A panie burmistrzu, chciałem panu coś powiedzieć taką prywatną rzecz. Albo pan zmieni się, albo zmieni pan ten ludność, bo to albo Anglia, albo Finlandia. A po drugie Finlandia, troszkę powiem, że jeden koroniówkę kończy i zaraz robi. A są ludzie, którzy chcą pracować i pracy nie mają. I teraz się zrobimy na kukurydzę. Jestem biedny, z biednej rodziny. Ale mam, proszę zobaczyć. To wszystko jest moje. Zasadziłem. Nie bo własnoręcznie, ale zasadziłem. Ogóreczki, kartofelki do siebie mam. Proszę, Anglicy, zobaczcie. Jakie są śliczne. Nie będę wyrywał, ale to tylko tak ten. Profil. Zobaczcie. I to są moje. Podlewam i pracuję przy tym. A wy kurwa, przepraszam, tak powiem, do chuja pana, przyjmujcie raz, drugi kurwa te same osoby, a kurwa młodzież kurwa co jest, nie ma co robić. Panie burmistrzu, ja to zmienię. Jak tylko przejdę, ja to zmienię. Dziękuję bardzo.